Witam w materiale Propaganda nowego porządku. Tekst doktora Jakuba Bożydara Wiśniewskiego. Najbardziej wpływowe opiniotwórcze ośrodki polityczne, korporacyjne, medialno-rozrywkowe i edukacyjne testują obecnie kwestię tego, do jakiego stopnia można całkowicie poniżyć ludzki rozum poprzez wypełnianie go treścią nie tyle nawet kłamliwą, co absurdalną i nie tyle systemowo-ideologiczną, co groteskowo samosprzeczną. W związku z powyższym nie tyle budują one jakąkolwiek indoktrynacyjnie spójną narrację, co promują równolegle kilka wzajemnie sprzecznych narracji. Przykładowo, z jednej strony forsują one prymitywny scjentyzm, traktujący empiryczne eksperymenty i dane statystyczne jako finalne i wyłączne źródło prawdy, ale z drugiej strony ochoczo stręczą one tak zwany postmodernizm, czyli sugestię, że zamiast prawdy człowiek ma do dyspozycji wyłącznie nieskończoną liczbę osobistych punktów widzenia i subiektywnych doświadczeń jako interpretacji i półprawd. Podobnie z jednej strony upowszechniają one rzekomo emancypacyjny przekaz, jakoby płeć była kategorią czysto biologiczną, co miałoby sugerować, że wszelkie kulturowe różnice płciowe są czysto arbitralne bądź narzucone, a z drugiej strony coraz śmielej promują one doniesienie, jakoby płeć miała być kategorią czysto psychologiczną, z czego miałoby wynikać, że sprowadza się ona wyłącznie do określonych kulturowych wyborów i preferencji, nie mających nic wspólnego z biologią. Z jednej strony głoszą one złudnie liberalną agendę zdecydowania o swoim ciele, a z drugiej strony, zwłaszcza ostatnimi czasy, gorliwie wspierają jawnie totalitarną agendę wykluczania z życia społecznego osób odmawiających przyjmowania określonych preparatów farmaceutycznych. Z jednej strony słyszy się zewsząd coraz bardziej nachalne trajkotanie o potrzebie ratowania ziemi przed rozpasanym konsumpcjonizmem, a z drugiej strony konsekwentne wezwania do wywoływania inflacji celem napędzania konsumpcji, czy też podobne usprawiedliwienia inflacji już wywołanej, względnie perory o tym, jakoby tak zwany dług publiczny mógł rosnąć w nieskończoność. Z jednej strony coraz bezczelniej próbuje się stręczyć ludzkości mizantropiczny kult natury, podkreślający rzekomą mądrość zdania się na pierwotny tryb bytowania, a z drugiej strony konsekwentnie forsuje się równie mizantropiczny kult robotów i domniemanych myślących maszyn, mający nasuwać myśl, iż naturalnej inteligencji przyjdzie czas ustąpić pola sztucznej superinteligencji. Z jednej strony coraz głośniej gardłuje się o rzekomej potrzebie zmniejszania nierówności i redystrybucji bogactwa w kierunku biednych, a z drugiej strony w kolejnym zdaniu wprost propaguje się pozbawienie owych biednych dostępu do mięsnej diety czy prywatnych samochodów. Z jednej strony tak zwane globalne elity Szermują w nieskończoność pustymi sloganami o różnorodności i inkluzywności, a z drugiej strony zaraz potem podkreślają konieczność zamiatania pod dywan opinii niezgodnych z rozmaitymi domniemaniami, naukowymi konsensusami czy zgodnymi opiniami ekspertów w ramach cancel culture. Agresywnym zalewaniu wszystkich środków masowego przekazu powyższymi narracjami nie chodzi zatem o umacnianie staroświeckiej władzy czy kontroli, bo społeczeństwo całkowicie ogłupione przyjęciem za dobrą monetę podobnej dawki wielopiętrowego absurdu musiałoby się stać całkowicie bezproduktywne, a nie ma żadnego interesu ani satysfakcji w kontrolowaniu bezproduktywnej masy, na której nie da się w żaden sposób pasożytować. Zamiast tego chodzi tu wyłącznie o czysty intelektualny wandalizm i kulturową chuliganerię, bo wyłącznie do takiego celu, do całkowitej inwersji wartości prowadzi w ostatecznym rachunku przekonanie, że jest się panem rzeczywistości, a wspomniane na wstępie opiniotwórcze ośrodki tkwią w owym przekonaniu już od bardzo dawna. Aby zatem nie pozwolić im zrealizować owego celu, należy niestrudzenie trzymać się tego wszystkiego, co pozwala patrzeć na rzeczywistość w sposób trzeźwy, konstruktywny i licujący z ludzką godnością. Po pierwsze, trzeba świadomie zabezpieczać siebie i swoich bliskich przed wpływem wszystkich komunikatów, których nie da się pogodzić z prawem niesprzeczności i wynikającymi zeń ponadczasowymi regułami logicznego wnioskowania. Po drugie, warto znaleźć oparcie w tradycji rozumianej jako zakumulowana mądrość wieków, która przez tysiące lat umożliwiała trwanie i rozkwitanie wielkiego zbiorowego wysiłku intelektualnego, moralnego, estetycznego i duchowego zwanego cywilizacją. Po trzecie zaś należy występować przeciwko temu wszystkiemu, co w sposób jawny bądź utajony godzi w szeroko rozumianą wolność osobistą w zakresie zarówno wyrażania myśli i stanowisk, jak i gospodarowania owocami swojej pracy. Wówczas wyżej opisany intelektualno-kulturowy wandalizm będzie można traktować jako zjawisko bardziej śmieszne niż straszne i bardziej żenujące niż degradujące, oczekując w spokoju na jego nieuchronną autodestrukcję. Kiedy zaś będzie już po wszystkim, będzie można rzec ze zdrową satysfakcją, że nigdy nie uchybiło się darom rozumu, sumienia i godności, choćby i od pewnego momentu było się w bardzo niewielkiej mniejszości, która postanowiła być w tej kwestii niezłomna do końca. Bardzo dziękuję.